Spotkaliśmy się tutaj z okazji zorganizowania flashmoba. Pierwszą edycję mieliśmy w grudniu. Bardzo nas mroziło wtedy. Dzisiaj aura nam bardzo ładnie sprzyja. Spotykamy się po to, żeby skonsumować frytki, stworzyć przy okazji wielką, wielką kolejkę frytkową. Najważniejsza jest ta atmosfera. Miło ma być, sympatycznie, wesoło i smacznie.
Słucham panią? 100 gram poproszę.
Dowiedziałam się na Facebooku. Uważam, że flashmob to jest bardzo fajna akcja i mam nadzieję, że więcej będzie takich rzeczy w Częstochowie.
Fajnie jest tak organizować taką imprezę organizowaną przez miasto.
Ja tylko przechodziłam i zobaczyłam, że jest tu duży tłum, więc stwierdziłam, że na pewno stoją za czymś dobrym.
Bo cukier zdrożał, a tu jest 50% obniżki.
Za pomocą flashmoba reklamujemy Częstochowski Festiwal Kultury Alternatywnej Frytka Off, który będzie miał miejsce 10-11 czerwca tego roku, tutaj właśnie na ulicy Piłsudskiego, zwanej Aleją Frytkową.
Sądzę, że ta akcja jest bardzo fajna, aczkolwiek powinno być ich więcej, ponieważ Częstochowa się robi nudnym miastem.
Coś ciekawego się w końcu dzieje w Częstochowie. Fajnie.
Częstochowski Festiwal Kultury Alternatywnej. Frytka Off. 10-11 czerwca 2011. Ulica Piłsudskiego. Bądź czujny. www.frytkaoff.pl.